Babka super ucieszona, ja tam opowiadałem jej ten, w ogóle się przedstawiałem jako programista, że robię IRL backpacki, bo tylko o tym wiedziałem mniej więcej, jak opowiedzieć, żeby laska nie wiedziała, o co chodzi. No i ona mówi, że super, że tak, że możemy ten, tylko chciała zobaczyć jeszcze moją firmę w KRS-ie. No ja tak mówię, ja pierdolę, przecież moja firma się nazywa Szymon Besser. Z imienia i nazwiska. No ale chuj, podałem jej to i mówię, no dobra, to do zobaczenia w takim razie. Na następny dzień SMS, niestety nie możemy panu wynająć mieszkania. No i tak miałem kilka razy, że po prostu jak dowiedzieli się, kim ja, no bo wpisz sobie, kurwa, czekaj. Szymon Besser, grafika. I zobacz, Besser żyga po szocie. To usunąłem już tego szota, tego szota już nie ma, ale kurwa on się nadal wyświetla. Jest ten szot? Nie, no nie ma tego szota. Ale on się nadal tu wyświetla, nie wiem dlaczego. Albo to, patrz.